Rzeszowianki z pucharem. Zawodniczki KS DevelopRes Rzeszów pokonują ŁKS Commercecon Łódź 3-0. Nie taki był plan na ten mecz, mówi Angelika Gajer, zawodniczka ŁKS Commercecon Łódź.
Przegrałyśmy szybko 3-0, nie taki był plan na ten mecz. Naprawdę ciężko jest w takich emocjach mówić o tym meczu, bo nie zagrałyśmy tego, co powinnyśmy. Brawa dla zespołu z Rzeszowa, bo naprawdę dzisiaj zagrał super siatkówkę od początku do końca, od początku do końca kontrolowali ten mecz. Grali bardzo ułożoną siatkówkę i tak naprawdę ciężko było cokolwiek zrobić. No wiadomo, ten pierwszy set jeszcze gdzieś tam punkt za punkt, ta końcówka była. Niestety też przegrałyśmy ją na własne życzenie. Oni wygrali naprawdę super grą, a my tak naprawdę nie za bardzo coś zrobiliśmy.
Dumna z zespołu jest Aleksandra Szczygłowska, zawodniczka KS DevelopRes Rzeszów.
Ja się bardzo cieszę, że podołałyśmy, że Bruna udźwignęła zadania, jakie dostała, bo nie miała też łatwej sytuacji do zrobienia. Jestem bardzo dumna z zespołu, myślę, i bardzo się cieszę, że tutaj w tym rodzinnym mieście miałam okazję zdobyć ten puchar i to nie było łatwe. Musieliśmy cały czas trzymać ciśnienie i to skupienie, żeby gdzieś tam dziewczyny z ŁKS-u nam nie uciekły, nie wykorzystały swojego momentu i to nam się udało i jestem bardzo szczęśliwa.
Uczucie nie do opisania, mówi Aleksandra Dudek, zawodniczka KS DevelopRes Rzeszów.
Kocury, bambury, kocie sztosy, kabanosy. Lecimy po złoto, takie jest podsumowanie.
Jak to smakuje ten tytuł?
Oj, super, bardzo smakuje, cieszymy się. Nie do opisania uczucie. Jeszcze z takim wydarzeniem jak gdzieś kontuzja Sabriny. Myślę, że Bruna dała z siebie wszystko, dała świetną zmianę i myślę, że najważniejsza jest u nas atmosfera, to, że siebie wspieramy, nieważne czy jesteśmy na boisku czy w kwadracie, jak można też zobaczyć w kwadracie dużo tańczymy i się dopingujemy i to dlatego smakuje tak dobrze, bo wszystkie o to walczyłyśmy.
W kwadracie zabawa na całego.
Tak, jak najbardziej zabawa, czujemy, po prostu mamy ze sobą flow, więc staramy się po prostu cały czas podtrzymywać tą energię, dawać ją, przekazywać dziewczynom na boisku i zrobiłyśmy to.